Witam, wszyscy chyba znają teleturniej Hugo. Program był takim hitem, że jak pojawia się jakiś fragment na YouTubie, to jest to istne święto, zwłaszcza wtedy, kiedy pojawiły się gry z agenta Hugo w dwóch filmach. A co jeśli bym wam powiedział, że jeszcze były trzy gry z Hugo, które nikt w Polsce nie nagrał, a jedno z nich jest kompletnie zaginione? Dziś wam zaprezentuję zaginione gry z Hugo. Zapraszam.
Wydaje ci się, że jestem, nie ma mnie.
No dobra, może nie do końca dwie z nich są zaginione, ale na polskim YouTubie nie ma materiału z odcinka, w którym by występowały. Aby zobaczyć, jakie to gry, trzeba wejść na stronę Wayback Machine i wejść w stary adres Hugo Polska. Najlepiej wejść w jak najmłodszy czas tej strony i wejść w gry T V.
Stoję na światłach na pierwszym miejscu. Z boku podjeżdża jakiś cwel. Patrzy się na mnie z tego Opelka. Chyba się ze mną ścigać chce. Czy on wie, co on robi? Tylko wstydu se narobi. Dieslem lamusie możesz wozić se mamusie. Jak przełączę na benzynę, to ja stówę na godzinę już na dwójce mam. Mówię wam.
Mamy tu wyświetlone wszystkie gry, które pojawiły się w Hugo zarówno w starszych odcinkach, jak tych z agenta Hugo, ale są trzy gry, których gameplay nie występuje na nagranych materiałach YouTube, a przynajmniej dwie nie bezpośrednio. Małpi Interes to gra, która pojawiła się w grze Hugo Family. Naszym celem było uderzać małpy podobnie jak w szalonej jeździe. Za każde uderzenie otrzymywało się banana, ale trzeba było uważać, by nie uderzyć Fernanda, bo tracimy punkty. Gra pojawiła się w składance Hugo Tropikalna Wyspa jeden, więc musiała się pojawić już w pierwszych odcinkach Hugo Family. Chyba się pojawiała, jak był remis, ale tego mogę nie pamiętać, bo zacząłem oglądać Hugo od dwa tysiące czwartego, piątego lub szóstego roku, lecz telewizyjna wersja nie zachowała się na YouTubie. Druga gra mogła nawet nie pojawić się w polskim Hugo, bo ja jej nie pamiętam, by istniała. Jest to jedna z gier agenta Hugo pod nazwą Podniebny Surfer. Lataliśmy tam na desce odrzutowej i zbieraliśmy monety zamiast chipów. Według opisu nie było finału i trzech żyć, ale nagroda była uzależniona od liczby zebranych punktów. Były tam też bramki z mnożnikiem razy dwa. Na szczęście istnieje materiał z tej gry na YouTubie, a te trzy pozostałe tylko na polskich materiałach z Hugo.
Ostatnia gra też pojawiła się na pewno w Hugo Family i jak ją zobaczyłem, to przypomniało mi się, że istniała na pewno taka gra, nie tak jak w moich snach, gdzie pojawiły się nieistniejące gry z Hugo. Tej gry nie ma nigdzie w internecie. Mowa o Jeżobraniu, czyli jedynej gry z Hugo dla dwóch graczy. W niej dwie rodziny pod postacią Rata i Ruta rzucają wieżę i ten, kto zdobędzie więcej punktów, wygrywa. Nie wiem, z którego roku jest ta gra, ale jak widziałem ją kiedyś w Hugo Family i na styl graficzny, to na pewno musiała się pojawić w ostatnich latach emisji Hugo Family. Poza tymi zdjęciami nie ma nic o tym w internecie, więc jeśli ktoś ma nagrany materiał z tej gry w telewizji, to będę mu bardzo wdzięczny. Dzięki za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia wkrótce.